Panie Wszechmogący Boże, Stworzycielu nieba i ziemi, Ojcze nieskończonej dobroci i miłosierdzia, stoję przed Tobą w tej chwili udręki i potrzeby, z sercem pełnym wiary, prosząc o pilny cud w moim życiu. Wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i że Twoja łaska może przemienić każdą sytuację, bez względu na to, jak trudna może się ona wydawać. Panie, nakłoń swoje uszy na moją prośbę i odpowiedz na tę prośbę, którą zanoszę z całą ufnością i nadzieją w Twoją moc i miłość. Ojcze, rozpoznaję, że jestem mały wobec ogromu Twojej mocy i Twojej chwały. Wiem, że często słabnę i pozwalam, aby zdominowały mnie wątpliwości i strach, ale teraz oddaję się całkowicie w Twoje ręce, wierząc, że Pan ma dla mnie to, co najlepsze. Proszę Cię, usuń ze mnie wszelki niepokój, zmartwienia i wszelką rozpacz. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, nawiedzi moje serce i wzmocni mnie, abym mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie pojawi się w moim życiu. Panie, wiem, że Twoje drogi są wyższe niż moje i że Twoje plany wobec mnie są pokojowe, a nie złe, aby dać mi przyszłość i nadzieję. Dlatego ufam, że w Twoim doskonałym czasie wszystko spełni się zgodnie z Twoją wolą. Ale w tym momencie przychodzę wołać o pilny cud, gdyż sytuacja, w której się znalazłam, przekracza moje siły i możliwości. Potrzebuję Twojej boskiej interwencji, aby przemienić tę rzeczywistość i przynieść rozwiązanie, którego tak pragnę. Wiem, że Pan jest Bogiem cudów. Od czasów starożytnych czyniłeś cuda wśród swojego ludu. Otworzyłeś Morze Czerwone, aby Twoje dzieci mogły bezpiecznie przez nie przejść. Sprawiłeś, że ze skały wypłynęła woda, aby ugasić pragnienie na pustyni. Nakarmiłeś tłumy kilkoma bochenkami chleba i rybami. Uzdrawialiście chorych, przywracaliście życie, wskrzeszaliście umarłych. I Panie, wierzę, że Twoja moc pozostaje ta sama, wczoraj, dziś i na wieki. Jesteś tym samym Bogiem, który czyni cuda i wierzę, że dla Ciebie nie ma nic zbyt trudnego. W obliczu tego wyzwania, przed którym stoję, przychodzę, o Boże, prosić Pana, aby niemożliwe stało się w moim życiu możliwe. Niech Pan otworzy drzwi tam, gdzie ich nie ma, niech stworzy ścieżki, na których widzę tylko przeszkody, niech zmieni bieg mojej historii, aby w pełni objawiła się Twoja chwała. Nie ufam własnym siłom, ale całkowicie ufam Twojej mocy. Nie ufam ludzkiej mądrości, ale ufam Twojej nieskończonej mądrości. Proszę Cię, Panie, abyś przyszedł mi z pomocą w tej chwili największej potrzeby i obdarzył mnie tym długo oczekiwanym cudem. Boże, wiem, że nic nie umknie Twojemu spojrzeniu.
Znasz każdą łzę, którą wylałam, każdą modlitwę, którą wypowiedziałam, każdą myśl i uczucie, które noszę w sercu. Dlatego też składam w Twoje ręce moją pilną prośbę, wierząc, że Pan już działa na moją korzyść. Nawet jeśli nie widzę jeszcze rezultatu, wierzę, że Twoja potężna ręka porusza okolicznościami dla mojego dobra, dla Twojej czci i chwały. Panie, daj mi cierpliwość niezbędną do czekania na Twoje działanie, nie tracąc wiary. Daj mi mądrość dostrzegania znaków Twojej obecności przy mnie i prowadzenia mnie na każdym kroku. I abym, czekając na cud, mógł żyć w pokoju, nie pozwalając, aby cierpienie zawładnęło moim sercem. Chcę Ci zaufać całym sercem, nie zdając się na własny rozum, bo wiem, że Pan jest wierny i nigdy nie opuszcza tych, którzy Go szczerze szukają. Boże mój, często kusi mnie myśl, że moje modlitwy nie są wysłuchiwane, ale teraz odrzucam wszelkie wątpliwości i niewiarę. Oświadczam w imieniu Jezusa, że moja modlitwa dociera do Twojego tronu i że Pan wysłuchuje mnie z uwagą i miłością. Twoje słowo mówi, że jeśli prosimy o coś zgodnie z Twoją wolą, możemy być pewni, że już otrzymaliśmy odpowiedź. I wierzę, Panie, że ta prośba, którą przed Tobą kieruję, jest zgodna z Twoją wolą, aby mnie pobłogosławić, uwolnić od wszelkich udręk i dać mi przyszłość pełną nadziei. Ojcze, uwielbiam Cię i z góry dziękuję, bo wiem, że odpowiedź jest w drodze. Dziękuję Ci, bo Twoja miłość do mnie jest niezmierzona i wiem, że we właściwym czasie zobaczę przejaw Twojej mocy. Dziękuję Ci, bo w Twojej nieskończonej dobroci Pan już przygotowuje cud, którego tak bardzo potrzebuję. Dziękuję Ci, bo Twoje słowo nigdy nie wraca puste i Twoje obietnice są prawdziwe i wypełniają się w naszym życiu. Panie, spraw, abym był żywym świadkiem Twojej mocy. Niech dzięki temu cudowi będę mógł wysławiać Twoje imię i dzielić się z innymi cudami, których Pan dokonuje. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej wierności i Twojej opieki. Niech Twoje imię będzie wywyższane przez wszystkich, którzy słyszą moje świadectwo, a inni niech będą zachęcani do zaufania Tobie, wiedząc, że jesteś Bogiem, który czyni cuda i nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Proszę Cię również, Panie, abyś każdego dnia umacniał moją wiarę, abym bez względu na okoliczności mógł patrzeć na Ciebie i wierzyć, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię kochają. Abym nawet w chwilach największych trudności odnalazł siłę w Twojej obecności, wiedząc, że Pan nad wszystkim panuje i żaden z Twoich planów nie może zostać pokrzyżowany.
Panie, niech każda bariera stojąca przeciwko temu cudowi zostanie teraz zniszczona w imieniu Jezusa. Niech każda przeszkoda, każde przeciwne działanie, każda pułapka wroga zostanie rozwiązana Twoją potężną ręką. Oświadczam, że Pan jest moją ucieczką i moją twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam i że żadne zło nie może zwyciężyć Twojej woli, aby pobłogosławić moje życie. Ojcze, oddaję w Twoje ręce wszystkie obszary mojego życia, a szczególnie tę konkretną sytuację, o którą tak bardzo wołam. Niech Twoja moc objawi się teraz, przynosząc rozwiązanie, przynosząc uzdrowienie, przynosząc zaopatrzenie, przynosząc przywrócenie. Niech Twój cud wypełni się w moim życiu w sposób widoczny i niezaprzeczalny, aby każdy mógł zobaczyć i rozpoznać, że Pan jest Bogiem, jedynym godnym wszelkiej czci, chwały i uwielbienia. Z niezachwianą wiarą i ufnością w Twoją moc dziękuję Ci, Panie, bo cud już się dzieje. W imię Jezusa, Twojego umiłowanego Syna, który żyje i króluje na wieki, modlę się i ufam.
Amen.